Dzień dobry kochani, witam w kolejnym filmiku. Dzisiaj razem z Anią z Family Beauty Box rozmawialiśmy o tym, takie różnice pomiędzy Stanami a Polską i stwierdziliśmy, że dla Was będzie bardzo taki ciekawy filmik, jak ona opowie o kilku rzeczy, które ona spostrzegła, jak się przeprowadziła do Stanów, a kilka rzeczy, które ja spostrzegłam, jak się przeprowadziłam z Kanady do Polski. Jak jesteście pierwszy raz na moim kanale, cześć, mam na imię Justyna, wychowałam się w Kanadzie, dlatego czasami się te końcówki mylą i w sumie dlaczego nagrywamy ten filmik, bo mam trochę takie inne spostrzeżenie, jeśli chodzi o Polskę. No, jak nie znacie Ani kanał Family Beauty Box, to zachęcam Was, żebyście tam weszli. Ania super vlogi nagrywa. Powiem Wam szczerze, że jak tęsknę za Kanadą czy ze Stanami, to tam wchodzę i tak z nostalgią patrzę na przykład na jej różne haule, czy jak bierze jakby nas na zakupy, nas jako widzów na zakupy, to naprawdę Wam polecam. Tutaj na górze podlinkuję Ani kanał, też tutaj na dole w pudełeczku poniżej też podlinkuję Ani kanał i też na sam koniec filmu podlinkuję ten film, gdzie ona opowiada o to, co jej zaskoczyło, jeśli chodzi o Stany.
Witam Was serdecznie, ja mam na imię Ania, prowadzę kanał Family Beauty Box. Mam trójeczkę dzieci, jesteśmy po 4 <laughs> przeprowadzkach w ostatnich 4 latach. Tak. <laughs> A obecnie mieszkamy w Stanach Zjednoczonych, w Karolinie Północnej, w ślicznym miasteczku Chapel Hill. Jeżeli lubicie takie familijne kanały, to serdecznie Was zapraszam i do nas. Do zobaczenia.
To zaczynamy jakby moje odpowiedzi, jeśli chodzi o co mnie zaskoczyło, jak przyjechałam do Polski. Powiem Wam szczerze, że no ja jako dziecko przyjeżdżałam może nie bardzo często, ale wystarczająco często do Polski, że nie miałam taki culture shock na samym bardzo początek, taki szok kulturalny, <laughs> nie wiem jak się to mówi po polsku, ale pamiętam to i do dzisiejszego dnia to pamiętam i to było już ponad 8 lat temu, jak poszłam do sklepu pierwszy raz, żeby zrobić takie zakupy, no wiecie, do pierwszego mieszkania tutaj, gdzie mieszkałam nie z rodziną, na takie toiletries się mówi po angielsku, no papier toaletowy, różne tam właśnie papier do domu, szczotki, no szczotkę do zębów miałam, ale pastę do zębów i tak dalej, i tak dalej. No i wchodzę do sklepu, ustawiam się, żeby kupić właśnie ten papier toaletowy.
I się patrzę i patrzę i patrzę i nie mogę znaleźć moją markę papieru toaletowego. I ja naprawdę wiem, że to brzmi bardzo dziwnie, ale to był pierwszy raz, że po pierwsze sobie uświadomiłam, że w sumie zostawiłam wszystko w Kanadzie i przeprowadziłam się do Polski. Jak chcecie wiedzieć dlaczego, to też podlinkuję film tutaj poniżej, tutaj na górze. Ale tutaj było, jak mówię, to byłam w takim pierwszy raz sobie uświadomiłam, że o wow, przeprowadziłam się do innego kraju. No i pamiętam znowu, <laughs> pamiętam do dzisiejszego dnia, że tam stałam chyba z 45 minut, czy nawet do godziny czasu i się patrzyłam, bo w Kanadzie ja nigdy nie zauważyłam w Kanadzie, żeby były scented, że zapachowy papier toaletowy, tutaj z kwiatkami, tutaj jakby wiedziałam, że w Kanadzie zawsze kupowałam ten z tym misiem i kupowałam ten z tym misiem, a tutaj tego nie było i nadal do tej pory są niektóre rzeczy, które człowiek się po prostu przyzwyczaja, że kupujemy taką markę, na przykład, nie wiem, na pastę do zębów Colgate'a, zawsze jakby, a ja akurat <laughs> nie używam Colgate'a, ale wiecie, o co chodzi, że człowiek się tak przyzwyczaja do jakiejś tam marki, że jak się wyprowadza z tego kraju, to jest taki szok. I dla mnie chyba tym bardziej był ten szok przez to, że dopiero sobie w tym momencie uświadomiłam, że zostawiłam wszystko w Kanadzie, moje całe życie i przeprowadziłam się do Polski. Drugą rzeczą, które mnie zaskoczyło i nigdy tego nie obserwowałam na wszystkich moich wizytach do Polski, to jest, i to jest troszeczkę negatywne, to jest, że brak uśmiechu u ludzi. A może pozytywne, bo wiem, że na przykład moja mamcia na początku to jej strasznie przeszkadzało w Kanadzie, że dlaczego wszyscy się tak uśmiechają? O co w ogóle tu chodzi? I to nie jest taki, mamcia często mówiła, że dla niej to jest taki fałszywy uśmiech, że ludzie to robią nie tak ze szczerości, tylko po prostu z przyzwyczajenia. Ja do dzisiejszego dnia to jest coś, za czym bardzo tęsknię, to jest ten uśmiech. Próbuję to zmienić w Polsce, że naprawdę świadomie chodzę i uśmiecham się do ludzi. I też taka anegdotka, jeśli chodzi o ten uśmiech, pamiętam, że w jakąś niedzielę poszłam do mojej babci, moja babcia mieszka w centrum Warszawy na krakowskim Przedmieściu i sobie tam szliśmy i ja się uśmiechałam, bo byłam w Warszawie, byłam z babcią, była ładna pogoda i tak sobie generalnie uśmiechałam się, a taka starsza pani, i akurat taka starsza pani koło mnie przechodziła, to ja się do niej uśmiechnęłam. I ona się odwróciła do koleżanki i powiedziała: o Boże, chyba ta dziewczyna jest pijana, bo popatrz, jak się uśmiecha. I <laughs> dla mnie to było takie bardzo śmieszna sytuacja, że tak ludzie nie byli przyzwyczajeni, że ktoś się może uśmiechać, że od razu na pewno pijana.
Ale może to się zmienia wśród Polaków, albo może ja zmieniłam sobie tok myślenia, bo coraz częściej zauważałam, że jak ja się uśmiecham, to ludzie tym bardziej się uśmiechają, zwracają ten uśmiech i może to się zmienia w Polsce. Co sądzicie? Myślicie, że to się zmienia? Czy wam to przeszkadza, czy nie przeszkadza? Czy coś takiego zauważyliście? Jestem ciekawa, co o tym myślicie, a skomentujcie poniżej. Trzecią rzeczą, który był taki mocny szok dla mnie, jeśli chodzi o Polskę, to jest obsługa w knajpach, ale w ogóle obsługa w sklepach, ale najbardziej mnie zszokowała obsługa w knajpach. Też powiem wam, że przed wyjazdem do Polski, <laughs> znowu to opowiadam w filmiku już, ale przed przyjazdem do Polski to ja pracowałam jako kelnerka i bartender w knajpie. To w Kanadzie są takie wymogi, że na przykład podchodzisz do stolika, uśmiechasz się, pytasz się, co by ktoś chciał do picia. Potem jak osoba dostaje jedzenie, masz minutę lub 3 gryzy, żeby się spytać, czy wszystko smakuje, bo to jest szansa, czy tak restauracje mówią, że to jest szansa, że jak komuś coś nie smakuje, można podmienić im danie, oczywiście za darmo, żeby im smakowało. I to jest taki standard w Kanadzie i w Stanach, myślę, a w USA, że tak się po prostu robi w restauracjach. Mogę policzyć na jednej ręce przez 8 lat, ile kelnerów w restauracji się mnie spytało, czy mi smakuje danie. No i po prostu tego nie ma w Polsce. Ale też jakby na odwrót pamiętam jakiś znajomy moich rodziców bodajże, ale nie jestem na 100% pewna, był w restauracji w Kanadzie i właśnie ta kelnerka przychodziła, pytała się, rozmawiała i pamiętam, że ten gość powiedział: wow, dlaczego ta pani nie chce nas zostawić w spokoju? Przecież nam smakuje, jakby nam nie smakowało, to byśmy powiedzieli. I to jest taka różnica właśnie też, myślę, że kulturowa, że no, zauważyłam, że jak w knajpie komuś coś nie smakuje w Polsce, to od razu podnoszą rękę i tak przepraszam, mi to nie smakuje, czy mam jakiś problem z tym, czy coś, cokolwiek. A w Kanadzie to by nie przeszło. Myślę, że oni by czekali, żeby kelnerka podeszła i dopiero wtedy by zaczęli tą rozmowę, że nie, mi to nie smakuje, czy coś tam, czy coś tam innego. No ale powiem wam szczerze, że to też jest trochę tęsknę za tym też, bo No fajnie jest mieć bardzo miłą obsługę w restauracji, ale to też mogę Wam powiedzieć szczerze, że ja widzę ogromną różnicę, co było 8 lat temu i co jest teraz. Że coraz częściej jak wchodzę do jakiejkolwiek restauracji, kelner lub kelnerka jest uśmiechnięta i jest nastawiona bardzo pozytywnie do ludzi i też obsługa w sklepach, co 8 lat temu, to jest ogromna różnica, co widzę teraz. Nie to samo jeszcze, co się dzieje w Kanadzie i w Stanach, ale jest. Jak podróżowaliście do Kanady czy do Stanów, to dajcie znać, czy zauważyliście tą różnicę w obsługę właśnie w sklepach czy w restauracji. W sklepach na przykład też, bo ja jak byłam w liceum, to pracowałam w sklepie takim ciuchowym, takim najbardziej trendy akurat w moim miasteczku. Ale w tym sklepie też nam mówiono, że jak ktoś przychodzi do sklepu, to musimy się witać od razu. Mieliśmy tam 30 sekund czy coś takiego, żeby się przywitać z klientem, plus od razu poprosić, czy potrzebuje jakiś pomoc, czy coś poszukać. Jak klient na przykład miał jeden ciuch, trzymał coś w wieszaku, czy coś trzymał w ręku, to się spytać, czy chce, żeby odłożyć do pokoju, do przymierzalni i tak dalej, i tak dalej. Już to widzę, że to się dzieje w Polsce, ale 8 lat temu to było rzadziej. No i jestem też ciekawa właśnie, jak wy to postrzegacie. I to były takie dwie trochę negatywne rzeczy, jeśli chodzi o co spostrzegłam. I teraz wracamy do tych pozytywnych, bo naprawdę jest to wiele, wiele więcej niż... A czwartą rzecz, co też od razu zauważyłam, jak przyleciałam do Polski, szczególnie do Warszawy, to jest to, że komunikacja miejska jest super w Warszawie. Ja pamiętam, ja mieszkałam nie w Edmonton, tylko obok Edmonton w takim małym miasteczku, które się nazywa Sherwood Park. To jest trochę tak jak, no, bo to nie jest główne miasto, ale dotyka główne miasto, nie wiem, taka nie dzielnica, ale bo miasteczko obok. Takie Piaseczno do Warszawy, o, bym tak powiedziała. No i mieszkałam w tym Piasecznie, powiedzmy, i żeby dojechać do szkoły autobusem miejskim, to mnie zajęło około pół godziny. Piechotą zajęło mnie, idąc piechotą, 25 minut do pół godziny. <laughs> To tyle samo co autobus. Jedynie no to jak jest minus 30 stopni w Kanadzie, bo zimą jest minus 30 w Edmonton, to ciężko byłoby przejść taką odległość, no bo po prostu jest za zimno. Ale bardzo często rano, jak już było ciepło, latem i tak dalej, to szłam do szkoły, bo to zajmowało tyle samo czasu.
A tutaj komunikacja miejska w Warszawie naprawdę jest mega. Nie mówię o metrze, ale bo metro jest takie bardzo proste, bym powiedziała, porównując do innych miast w Europie, ale autobusy, tramwaje, można wszędzie dojechać, i tym bardziej komunikacja też pośród Polski, że jak z Johnem chcemy pojechać do Berlina na przykład, to już 6 godzin, 6 godzin train, pociągiem. To jest 6 godzin pociągiem, i to też jest bardzo fajne. Do dzisiejszego dnia zachwycona komunikacją miejską, do tego punktu, że z Johnem zawsze mamy debatę, czy kupić samochód, czy nie, bo przez to, że gdzie mieszkamy, to bardziej finansowo korzystniej jest nie mieć samochodu. I co roku mówimy, dobra, kupujemy w tym roku samochód, a potem finalnie mówimy, dobra, nie w tym roku, bo chcemy tutaj i tutaj wyjechać, kupimy w następnym. A co? To nie jest też taki duży problem. I jakby to by było problematyczne nie mieć samochodu, to byśmy kupili samochód, tak? Ja też jakby dodając do tej całej historii, ja w Kanadzie już rodzice mi pomogli kupić samochód, jak miałam 17 lat, przez te odległości i przez to, że komunikacja miejska nie była najlepsza. Oczywiście to nie jest w każdej miejscowości, wiem, że na pewno Toronto ma bardzo dobrą komunikację miejską, Vancouver też, ale akurat gdzie ja mieszkałam, to był ogromny problem. No i piąta, ostatnia rzecz, z którą chciałam z Wami się podzielić, to jest, że byłam zszokowana i nadal mam takie poczucie, raz na jakiś czas mam nadal takie poczucie, że wow, w jakim ja pięknym kraju mieszkam. I może to Was dziwi, ale chodzę tutaj po Starówce w Warszawie, szczególnie jak jest ten golden hour, to jak jest wschód słońca, wschód? Sunset, słońca i patrzę się na kolumnę Zygmunta, patrzę się na te kolory i tak sobie myślę, wow, jakie to miejsce jest piękne. Chodzę po Saskiej Kępie i tak wow, jak ja to zrobiłam, że mieszkam w takim mieście, gdzie mieszkam. I to mi się nadal bardzo, bardzo podoba. Ja bardzo kocham Warszawę. Kocham Warszawę za to, że też jest to miejsce bardzo, bardzo zielone. Teraz mówię, to jest luty, jest szaro, <laughs> ale ogólnie Warszawa jest bardzo, bardzo zielona latem. I bardzo doceniam to, że w takim pięknym mieście mieszkam, ale każde też inne miasto, które zwiedzam w Polsce, to też ma swój własny urok.
Urok? Urok. Wrocław jest przepiękny, te wszystkie mosty i Stare Miasto i po prostu też się zakochałam we Wrocławiu, jak ostatnio byłam kolejny raz. Kraków jest piękne miasto, po prostu wszystkie miasta, Gdańsk, wszystkie miasta, które zwiedzam, to jest coś unikalnego w tym mieście. I nadal Polska mnie zaskakuje tym, że jest taka piękna. I bardzo to doceniam i te krajobrazy różne, te różnorodność miast jest bardzo, bardzo fajne. I jakby połączając to do komunikacji, że jest to wiele łatwiej zwiedzić te miasta, bo są tak bardziej bliższe siebie. Z mojego miasta, żeby dolecieć do Vancouver, to jest dwa Polski od Edmonton. A do Toronto to jest jakbym leciała, nie wiem, z Warszawy do Portugalii. To jest naprawdę, są ogromne odległości w Kanadzie. To bardzo ciężko zwiedzić te wszystkie miasta, a tutaj te miasta są piękne i bardzo, bardzo blisko. No kochani, mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. A jeszcze raz zapraszam do oglądania Ani filmik na kanale Family Beauty Box. Jak ten filmik Wam się podobał, to kciuki do góry. Jak macie jakiekolwiek pytanie, jeśli chodzi o Kanadę czy o Polskę, czy moje wrażenia tego wszystkiego, to zachęcam Was do pytania poniżej. No i jak zawsze Matylda i ja życzymy Wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia. Pa!